Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam w kolejnym filmie na moim kanale. A będzie to film oczywiście z Counter-Strike Global Offensive. Jak widzicie, znajdujemy się teraz na moim drugim koncie, na które stało się moim głównym do grania w grę Counter-Strike Global Offensive. Wbiłem tutaj rangę, jaką jest niejaka mistrzowska pierwsza klasa, czyli Supreme. I co, tyle wam ch- chciałbym wam powiedzieć, że lecimy teraz po Globala, czyli najwyższą rangę w grze Supreme. Ja chciałbym przypomnieć, że jest to właśnie yy, je, yy, jest to właśnie ta przedostatnia najwyższa ranga w C S G O, czyli teraz, jeśli wygram parę meczy, dostanę Globala. Będę miał najwyższą rangę w grze. A więc zapraszam do oglądania moich potyczek w wbijaniu Globala. Dobra, więc jesteśmy już w meczyku na rozgrzewce. Dobrałem nam już mojego teammate'a i przeciwników. Tutaj nasz teammate nazywa się Hunter, okej. Czyli w tłumaczeniu na polski myśliwy, okej. Mam nadzieję, że będziesz myśliwym głów i że pomożesz mi wbić tą najwyższą rangę w grze, jaką jest Global. Nie, ale ja naprawdę jestem zdziwiony, że ja mam tego Suprema, naprawdę. Kurde, taką wysoką rangę, naprawdę. Jest to naprawdę przedostatnia najwyższa ranga w grze. Czyli teraz został mi tylko Global do wbicia, czyli najwyższa ranga w grze. Oh my god, co będzie się działo w tym meczu, to ja nie mam zielonego pojęcia. Jeszcze ten stres na nagrywkach to wszystko utrudni wbicie tego Globala. No siema, Bartek. <laughs> No siema, Bartek. <laughs> Co to było? Dobra, przechodzimy już do pierwszej rundy. Dobra, przechodzimy do pierwszej rundy. Let's go, let's go, let's go. Hello, man. Dobra, good luck. Dobra, mój, mój, mój teammate chyba nie ma mikrofonu. Hello, hello. Tak, Polska jestem. Nagrywam na YouTube teraz. Drogę po Globala. No co tam, what? Dobra, dawaj, lecimy, musimy ich zabić. Trzeba się skupić teraz. Trzeba uważać też na tyły, bo gościu niespodziewanie może wylecieć nam z tyłu. Dostaliśmy Polaka do, do drużyny. Nice, nice, nice. Wchodzimy na side'a, dawaj, dawaj. Nice, mordo, nice. Będziesz na, na YouTubie jakby co. <laughs> Sorry za reklamę. Sorry za reklamę.
To mój kanał, to nazwa mojego kanału jakby co. Nagrywam drogę do Globala teraz. Dobra, Hunter tutaj poza-, pozamiatał wszystkich. O cholera, jaki flash. To on rzucił? Nie, to nie on, dobra. Ja patrzę tyły. Hunter będzie patrzył przody. Przody. <laughs> Oh my god. Żeby nikt nam nie wbił tylko na plecy. Dobra. Widzę, że on tam... Nice, nice. Trzeba sprawdzić kurnik. Plantuj. Dobra, ja będę przykampiony w kurniku. Let's go, Hunter, wygramy to, mordo. Dobra, niech on patrzy longa, ja będę patrzył może tutaj. Jezu, ale drewniane ręce miałem. Oh my god, ale mi się trzęsły. Ale zabiłem go. Nice, Hunter, nice. Z takim teammate'em to ja szybko wbiję globala. On poszedł górą. Rzucę na schody koktajla, koktajla Mołotowa. Na, nice, nice. Kurde, Hunter tutaj... Ten jest kurnik. Brawo, Hunter, <laughs> z granata. Oh my god. Jaką masz rangę? Ja Suprema, ty? No ja na razie tutaj też mam zero zginięć, ale dopiero jednego killa. Ech. Ah, you are not Polish. Oh my god. Czemu on napisał P L, skoro nie jest Pol z Polski? Oh my god. Nie, oh my god. Ja, ja, już, ja już tego nie rozumiem. Najpierw mówi P L, a potem mówi, że nie jest z Polski. Czekajcie, zaraz cyknę sobie na jego profil. No rzeczywiście nie jest z Polski. Ja jest, zadziwiony jestem. Long jest. Oh my god, dobra, muszę się bardziej postarać grać, ale naprawdę jakoś mam drętwiałe ręce w tym meczu. Nie gram źle. Dawaj, Hunter, dawaj, dawaj, dawaj. Ugrasz się, wierzę w ciebie. Dobrze. Lecisz. A ci goście właśnie nie grają jak Supreme. Ajaj, nice try, nice try, nice try, nice try. Pewnie mu mało H P zostało. A, kupię C S G. Why not?
Go, go, go. Dobra, polecimy sobie tutaj. Wceluję się. O, ale mi flesza walną na mordę. Ale tutaj Hunter uratował sytuację. No serio! Minus sześćdziesiąt trzy. O. Zap- nice. Zapomniałem, że on jest Polakiem. Ja już mówię minus sześćdziesiąt trzy. Ja cię kręcę. Can you drop me, man? Thanks. Nice. Wiedziałem, wiedziałem, że wejdzie na plecy, a nie patrzyłem pleców. Oh my god. Wiedziałem, że wejdzie na plecy. Idę teraz górę. Dobra, Hunter jest tutaj bardzo życzliwym graczem i uraczył mi dropnąć Galila. Nie, może ja też pójdę górą. No, no i zginął niestety Hunter. Trudno. Dobra, nice. Leży. No co? No nie, no nie zauważyłem go. Ja nie wiem, maskował się tam strasznie, no. Dobra, kupiłem sobie tutaj Big Maca dziesięć. Pójdę tutaj wraz z Hunterem, tylko żeby znowu nie, nikt tam nie wszedł na plecy. Mam nadzieję, że nikt tam nie wejdzie. Dobra, ja, ja będę w razie czego patrzył te plecy. Nice, let's go, let's go, let's go. Nice, dude. No dobra, tutaj Hunter ugrał. Wygrywamy pięć trzy, połowa rozegrana pięć trzy. Tutaj Hunter mnie keruje, oh my god. Muszę się, muszę się bardziej postarać. Dobra, mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej w drugiej połowie. Dobra, jesteśmy już po drugiej stronie, czyli po counter-terrorystach. Nie no, mi drętwieją ręce na tym nagraniu. Strasznie. Nie wiem, nie, ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Jak ja to wstawię na YouTube'a? Mi tak drętwieją ręce po prostu na tym nagraniu, że ja nie wiem, no. Ale Hunter to ugra, na pewno. Let's go, Hunter. On mnie tutaj keruje. Nice, man. O mój, Bo o mój Boże, ja się muszę bardziej postarać. Mi tak drętwieją ręce po prostu na tym nagraniu, że nie wiem. Kupię sobie M P dziewięć. Dobra, wygrywamy sześć trzy. Co to? Ja nie mogę po prostu w tą grę, no. Jak ja jestem Supreme? Oh my god. Nice. Nie no, tutaj Hunter porobił. On tutaj mnie, on mnie tutaj keruje. To ja tutaj jestem słaby. O Boże. Dobra, kupię sobie znowu M P dziewięć. Ja w ogóle nie widziałem, że jak on zeskoczył, no. Dobra, let's go.
Dobra, to dwóch jest tam. Leży. Let's go, wygram to. Wierzcie we mnie. Ja nie wychylam. Po co ja mam wychylać? Ja mam bronić side'a, a on ma atakować. Dobra, ja nie wychylam. Gra, gram na spokojnie. Ale ja nic nie słyszę, muszę się wyciszyć sobie grę, żeby... Żebyście mnie słyszeli. Nie no. Ja nie wiem, ale ja się tak stresuję po prostu. Ja ci kręcę. Thanks. It's not my day. Sorry. No, no, no. But thanks anyway. It's not, it's not my day, sorry, man. Dobra, rzucę Mołotowa tutaj. O, tutaj Bartek zdjął Huntera. No jak? Ja zapatrzyłem się, ja cię kręcę. Nie, to będzie <laughs> wstyd normalnie wstawić. Dobra. Nie ma, nie ma co gadać, kupuję sobie M P dziewięć i lecę. Hunter mnie tutaj kieruje. Mam nadzieję, że w następnym wideo będę grał o niebo lepiej, bo jakoś mi się dzisiaj trzęsą ręce. No dobra, on jest obity do... Dobra, obity. Nice, nice. No tutaj mój teammate naprawdę jest dobry. <laughs> Ja mam takie słabe statystyki. Już chyba wiem, jak nazwę ten team. Thanks, man. Really thanks. Jest do tego taki życzliwy. Nazwę ten, nazwę ten film Mój teammate mnie keruje. Lot po globala, o tak. Mój teammate mnie keruje. Dobra, wygra, wygramy to Hunter. Już mamy gwarantowany remis, więc spoko. No nie, no co ja robię w ogóle w tej grze? Kupiłem sobie Negewa. <laughs> Może coś z niego zrobię. Bo moje statystyki nie bawią optymizmem. No nie no! Nie. Napiszę może minus siedemdziesiąt jeden. Dobra, Hunter. Niestety nie udało mu się ugrać tej rundy. Dobra, ostatnia runda. Wygrywamy albo prze... Znaczy, a wygrywamy albo remisujemy. Let's go, man. Let's win. Let's win. Nie, teraz to trzeba się postarać. Obviously. Kupuję sobie Negewa. Nie, teraz to ja, teraz ja to ja odpalam full furię, no normalnie odpalam. To mnie wszystko rozprasza, to gadanie. Nieważne już, nie gadam.
Nice, nice, nice. Nice, man, nice. Brawo, Hunter. Please don't push, don't push, don't push. G G, man, G G. Dobra, chociaż coś zrobiłem w tej ostatniej rundzie. G G, G G. Thanks for the game. O mój Boże. Mistrzowska pierwsza klasa. <laughs> Nie ma awansu, ale to wiadomo. Zobaczymy się, jak, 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 jakie oni mieli rangi. No też Supreme Lem, Supreme Lem. Okej, a więc dzie- wielkie dzięki za oglądanie. Do widzenia, powodzenia, subskrybujcie, lajkujcie, piona.